Dobry wieczór wszystkim. Minęło 2 tygodnie, tak jak obiecałem, że od ostatniego filmu nagram filmik. A więc dzisiaj chcę pokazać, jak ten trawniczek na tych LEDach odbił. No, troszeczkę odbił. Troszeczkę zbrązowiał mi na początku, po kilku dniach po przycince. Więc dołożyłem listwę LED naprzód. Troszkę glony się pokazały. Może pokażę. Glony. Troszeczkę, nie za dużo na anubiasach. Tu troszkę po prawej stronie taki listek, troszeczkę z zielenizną. Tutaj troszkę. No i na szybie trochę, ale to od nawozów, więc da rady to usunąć mechanicznie. Co tu jeszcze? Dokupiłem neonek, około 30 sztuk. Także jest już, jest to, żeby pływało po akwarium. <laughs> Statko neonek. Żadna mi nie padła. Skalary przyjęły neonki, więc jest dobrze. Umbrozjum. Umbrozjum też ładnie odbiło na tych LEDach. Ładnie bąbluje. Dyfuzor, jak widać, do wymiany. Daje już taką mgiełkę, wszystko idzie w eter do góry. Już tak nie rozpuszcza tego gazu, więc dzisiaj będę prał też dyfuzory w acze, w occie i do gotowania. Co tu jeszcze? Staurogyna repens też do przycięcia. Tak myślę, ładnie rośnie. Duża. Przytnę. Ładnie i podosadzam z boku, żeby trochę zagęścić. Dosadziłem trochę mchu. Tak widać, to jest plecionka wędkarska, która no widać ją bardzo, ale robiłem to na szybkiego, więc nie przejmuję się tym. Wówczas ostatnio mówiłem Wam o o małym heniu, który sadziłem na mchu. Nawet on poszedł. Jestem w szoku, że tak ładnie rozrasta się na korzeniach mały heniu. Pokażę z góry, jak to widać.
O, drugi. Więc Heniu rośnie na mchu. Ma dużo światła, więc dlaczego miałby nie rosnąć? Co do roślin łodygowych z tyłu wszystko ładnie podrastało. Rotala odbiła, jak widać, ale będę musiał ją przyciąć do połowy i dosadzić, żeby trochę zgęstniała mi. Mech tu też jeszcze posadziłem na tych dwóch korzonkach odstających, żeby troszeczkę grzałkę zakryć. Co tu jeszcze powiem? SP Japan ładnie się rozrosła. Jestem w szoku. Chce mi opanować akwarium, ale nie ruszam jej. Niech sobie ładnie rośnie. Ładnie, fajnie to wygląda nawet. Pokażę z góry. Tu i tak będzie taka dziurę będę robił, wycinał pod tym korzeniem. To jest mchem obsadzony, taką przestrzeń zrobię. Mam nadzieję, że taka głębia mi wyjdzie z tego. Ale na razie jeszcze nie. Jutro będę robił podmiankę, może wytnę trochę SP Japan. Co tu jeszcze? Ludwiga ładnie się wybarwiła, już ją w zeszłym tygodniu przyciąłem. Kilka szczepek dałem dla kolegi. W tym tygodniu też przyciąłem trochę, ale cały czas szybko odrasta. Nie ma problemu z nią. Dosyć jest łatwą rośliną w uprawie. Pokażę jeszcze tą rotalę może z góry. Tak wygląda. Trawniczek odbija ładnie. Jak widać, takie brązowe wszędzie są odrosty. Otosek. Mam 8 otosków, fajnie czyszczą. Mają raj w tym buszu. No.
Mój ulubieniec, bojownik. Żyje w zgodzie z rybami. Akwarium było przez 2 miesiące prowadzone, 2,5 miesiąca w sumie prowadzone na oświetleniu T5 4x39 W. Od 2 tygodni testuję lampę LEDową od Emiego. No sama aurorka trochę sobie nie poradziła z akwarium, więc dołożyłem listwę. No i troszeczkę lepiej na tej listwie. Tak to z daleka wygląda. Chciałbym wszystkich poinformować. W sumie mam jeden temat do poruszenia. Miałem go poruszyć w tym filmiku, ale jeszcze nie chcę tego robić. Zastanowię się nad tym. Jest jeden temat do poruszenia odnośnie pewnej grupy i pewnego kanału. Wszyscy go znacie. Ale przeniosę to na drugi filmik. No nie będę wtajemniczał was na razie, ale to nic fajnego, co mam do powiedzenia o tej tajemniczej grupie i tajemniczym kanale. A więc myślę, że na dzisiaj to wszystko. Następny filmik prawdopodobnie będzie możliwe, że nawet w niedzielę. Miłego weekendu wszystkim życzę. Dobrej zabawy. Do zobaczenia. Hej.